Witam Państwa po raz kolejny. Dziś moim i Państwa gościem jest Pani Agnieszka Kołacz-Leszczyńska, najświeższa posłanka ziemi wałbrzyskiej. Witam Panią.
Witam Pana, witam Państwa. Dzień dobry.
Może zacznijmy od tego, że już wiadomo, że Pani się nie gubi w korytarzach sejmowych. Tutaj już się dało poznać te wszystkie tajniki, które tam są. Już wiem, że też dużo czasu Pani zajęło poznawanie tego i dużo czasu zajmuje niestety pobyt tam, na miejscu.
To znaczy tak, pierwsze momenty były trudne, o nich opowiadałam, więc nie chcę już do nich wracać, ale praca już w tej chwili nabrała tempa, tym bardziej, że był przygotowany budżet, głosowaliśmy budżet. Ja pracuję w Komisji Finansów Publicznych, więc ta praca w komisji była wzmożona. Każdego tygodnia byliśmy w Warszawie, w ciągu dnia po kilka posiedzeń komisji, także już w tej chwili nie wolno mi się gubić, nie wolno mi o niczym zapominać. Jest merytoryczna praca i temu się poświęcam.
Duża jest różnica pomiędzy tym, co jest tutaj na sesji Rady Miejskiej, a tam. No tam jest dużo większa sala, ale...
Znaczy tak, no, jeśli chodzi o ilość posłów, no to przewyższa bardzo. Natomiast ja odbieram to inaczej, ponieważ dużo emocji, dużo, dużo różnych przeżyć związanych było z tym, że prowadziłam radę, byłam przewodniczącą rady, prowadziłam obrady i to była odpowiedzialność taka jednostkowa, dlatego przeżywałam to dużo bardziej. W tej chwili oczywiście odpowiedzialność jest już za dużo ważniejsze sprawy, za dużo ważniejsze rzeczy, więc ogromna odpowiedzialność, ale tak praktycznie to więcej emocji kosztowało mnie właśnie prowadzenie tak obrad sesji, jak i całej rady, żeby łączyć, a nie dzielić wszystkich 25 radnych. No i oczywiście stała bieżąca współpraca z panem prezydentem.
Więc jakimi rzeczami chciałaby Pani się teraz zająć? Bo to już mówię poza tym, co już jest Pani w komisji, jednej, drugiej. Co więcej? Co więcej jako posłanka, bo to już trochę więcej niż radna.
Znaczy powiem tak, oprócz Komisji Finansów Publicznych jestem również w Komisji Samorządu Terytorialnego i Polityki Regionalnej, więc kontynuuję teraz już w Sejmie tę pracę, którą wykonywałam tutaj na miejscu. Jestem również w trzech podkomisjach dotyczących finansów publicznych, rozwoju regionalnego i dotyczących podkomisja ustawodawcza dotycząca właśnie samorządów, więc ta praca, którą przenoszę stąd do Warszawy, no i stała praca związana z pracą na rzecz regionu. Nie ukrywam, że najwięcej pracy poświęcam i zaangażowania poświęcam naszemu miastu, czyli to stała współpraca z panem prezydentem, czyli teraz na bieżąco doprowadzenie tematu grodzkości do końca. To kolejna rzecz, droga 35, która przebiega przez nasze miasto, droga krajowa. Cały czas na bieżąco monitorowanie, gdyż bardzo zależy nam na tym, żeby Ona była wyremontowana. No i kolejne rzeczy już czekają na mnie, przygotowane, także stała współpraca z panem prezydentem na bieżąco dotycząca naszego miasta, ale również w tej chwili już odwiedziłam większość burmistrzów, wójtów i również z nimi nawiązuję współpracę i wiem, że to będzie również praca na rzecz poszczególnych gmin, małych miejscowości, bo tak się zadeklarowaliśmy, bo tak powinna wyglądać moja praca. Tam dla wszystkich obywateli, dla Polaków, natomiast myślę, że największy nacisk to region, no i oczywiście nasze miasto.
I właśnie, i to jest to, że być może to, że Pani jest świeżym posłem z tej ziemi, to dlatego jest to widoczne, że Pani jest wszędzie, stara się pomóc, bo jakoś ta poprzednia kadencja posłów, nie wymieniam z której opcji, bez względu na to, nie przyniosła jakichś większych rezultatów. No, nie ukrywajmy, no, nic szczególnego dla miasta się nie wydarzyło.
Ja myślę, że nie czas i myślę, że to nie ja powinnam oceniać. Znaczy wierzę, że tej energii było dużo. Być może czasami jest tak, jak my prowadzimy niektóre działania, że one nie są widoczne. To jest taka codzienna, stała praca, kontakty z ministrami, z wiceministrami i być może tego nie widać. Natomiast tej pracy jest bardzo dużo, takiej czasami nawet fizycznej, bo trzeba i pojechać czy do Wrocławia, czy w Warszawie kilka spotkań odbyć. O tym się nie mówi, nie organizuje się konferencji, a tak na co dzień się po prostu pracuje, więc może dlatego ta aktywność nie była taka pokazywana, ale ona była, myślę, i wierzę w to, że była na stałe i każdego dnia.
No tak, no tylko efektów na przykład grodzkości, obwodnicy, no tego niestety nie ma, to jest naoczne.
No, tematy trudne, tematy ważne. Wierzę, że ta kadencja przyniesie już rozwiązania, przyniesie już konkretne działania.
No bo to jest potrzebne. Ale tak wróćmy do tematu Rady Miejskiej. Pani jako długoletnia, w zasadzie dwie kadencje i kawałek jeszcze trzeciej, tak? Nie pomyliłem się?
Nie, pierwsza byłam radną, druga kadencja przewodnicząca i trzecia również.
Dwie kadencje powiedzmy, tak. Ale jakby nie było, dosyć długo to trwało jako pani, jako przewodnicząca. Jak pani widzi to, co się teraz dzieje, jak jest nowa przewodnicząca, pani Maria Romańska, jakby pani się miała postawić w tych sytuacjach, które teraz są, no bo też nie ukrywajmy, że to są trudne sytuacje z tymi szkołami.
Znaczy tak, no ja bardzo przeżywam, mimo że jestem troszkę oderwana od miasta, bo częściej bywam w Warszawie, bardzo przeżywam to, co się dzieje w mieście. Powiem tak, jeśli mówimy o ostatniej sesji, to wierzę i wiem o tym, że właśnie ten spokój, którym emanuje nowa przewodnicząca, to jej wyczucie delikatności bardzo pomaga właśnie podczas tych obrad, ponieważ jeśli w grę wchodzą emocje, jeśli sprawy dotyczą tak czysto ludzkich przeżyć, to ten spokój, to wyciszenie jest bardzo potrzebne i wiem, że właśnie to się w tej chwili ujawniło i to było taką dodatkową zaletą przy prowadzeniu tej ostatniej sesji.
Ja pamiętam po tych sesjach, na które sam też zresztą chodziłem i które pani prowadziła, Co mi się rzuciło w oczy, że zawsze jeżeli ktoś z obecnych widzów, mieszkańców miasta chciał zabrać głos, pani pozwalała zabrać ten głos tutaj.
Znaczy to wszystko zależało od tego, akurat nie znam przebiegu całej sesji, nie ukrywam, że byłam w bezpośrednim kontakcie i na bieżąco dostawałam informacje, jak sesja wygląda.
Też tego zabrakło.
Wierzyłam w to, że będzie wszystko dobrze, natomiast to wszystko zależy od tego, jak się ułoży tę sesję, nawet w porozumieniu z radnymi, bo nie ukrywam, że też chodzi o sprawne przeprowadzenie, tak? Nie tylko rozwlekanie, niepotrzebne dodawanie jakichś złych emocji, tylko sprawne, prężne i to wszystko zależy od tego, jak sobie, bo ja musiałam się porozumiewać czy z szefami klubów i ustalaliśmy, czy planowaliśmy, jak to będzie. Oczywiście były sytuacje, gdzie to spod kontroli się wymykało, no ale to panowaliśmy, bo mieliśmy jakieś utarte swoje zwyczaje czy przyzwyczajenia.
A skoro już jesteśmy tak w temacie tych szkół, jak to wygląda w Polsce? Bo wiem, że w Polsce też są likwidowane szkoły. Jakie nastroje są w Sejmie w tym temacie?
To znaczy tak, rozmawiamy między sobą, wiemy, że tych decyzji nie do końca można uniknąć, tak? I wynika to no, tak z niżu demograficznego, jak i z tego, że ta ilość szkół kiedyś właśnie dla większej ilości dzieci była przygotowana. W tej chwili im mniej dzieci, no i niestety oszczędności związane tak z nową regułą wydatkową, która została wprowadzona, która konsekwentnie jest realizowana, no wymusza pewne zachowania. Dlatego mimo że trudne decyzje, przeżywamy je bardzo, to one są niestety konieczne.
Więc jak widzi Pani konieczność zamykania szkół w Wałbrzychu? W Wałbrzychu początkowo było 6, w zasadzie 7 placówek do likwidacji, skończyło się na 4. Póki co zamiar likwidacji został przegłosowany. Jak według Pani, czy można zachować te szkoły, czy jednak trzeba je likwidować?
Mimo że nie uczestniczyłam we wszystkich spotkaniach, które się odbywały, które były bardzo potrzebne i jednym, i radnym do tego, żeby wysłuchali również rodziców czy bliskich dzieci, nauczycieli, dyrekcji szkół, były bardzo potrzebne. Nie mogłam uczestniczyć właśnie w związku z tym, że intensywne prace nad budżetem pochłaniały ten czas i musiałam być w Warszawie. Natomiast tak wierzę, ponieważ te wszystkie zmiany były przygotowane przez zespół osób, które przez długi czas analizowały sytuację. To są te wszystkie rozmowy, te wszystkie spotkania i myślę, że decyzje podejmowane są odpowiedzialnie i no, jeśli w tej chwili będą, bo jeszcze jedna decyzja przed radnymi będą kontynuowane, to wierzę, że to będzie pełna odpowiedzialność i będą do końca przemyślane i naprawdę będą tylko te szkoły, które muszą być zlikwidowane. Natomiast dzieci, które będą przenoszone do innych szkół, i o to prosimy i o to zabiegamy i myślę, że nad tym będziemy najbardziej czuwać później, jeśli to zostanie zrealizowane, żeby były otoczone specjalną opieką, bo będą to pewnie przeżywały tak rodzice, ale najbardziej dzieci i tutaj nasz nacisk, nas wszystkich powinien być skierowany na to, żeby one czuły się bezpiecznie w nowych szkołach i bez problemu zniosły właśnie to przeniesienie.
A jak w takim razie, bo już zostawmy ten temat szkół, jak w takim razie wygląda Pani współpraca z posłanką Mrzygłocką, bo teraz tutaj nastąpiła ta zamiana, że posłanka Mrzygłocka weszła na miejsce Romana Ludwiczuka, którego już nie ma, Pani na miejsce posłanki.
Mówimy o takim technicznej zamianie, tak?
Mówimy o zarówno i tej technicznej, gdzie nastąpiła zamiana pomieszczeń, lokali, ale też współpracę pomiędzy sobą.
To znaczy tak, współpraca między mną a panią poseł Mrzygłocką układa się bardzo dobrze. Wiem, że było mnóstwo zawirowań, zupełnie niepotrzebnych i zbędnych komentarzy, które pewnie na różne potrzeby były wymyślane. Ta współpraca układa się bardzo dobrze. Nie ukrywam, że ja jeszcze się wiele uczę. Pani poseł już kolejną kadencję, dlatego dla niej jest, ja mówię, że dla niej dużo łatwiej i prościej. Natomiast ja się dużo uczę, współpracujemy, tak jak również zadeklarowaliśmy wszyscy posłowie współpracę ponad podziałami, ponad politycznymi podziałami na rzecz naszego regionu. I wierzę, że tak będzie, takie deklaracje padły. Ja wierzę, że tak będzie, że w tych sprawach, które są ważne dla poszczególnych miast, dla naszego regionu, będziemy jednak wspólnym głosem o tym mówić.
I właśnie, jedna z pierwszych decyzji, jakie były podejmowane, to było spotkanie u prezydenta Romana Szełemeja, gdzie podpisywaliście tą deklarację. Jak od tamtej pory to wygląda? Pomiędzy PiS-em, ruchem Palikota.
To znaczy my czuwamy nad tym wszystkim. W deklaracji było zapisane kilka przedsięwzięć, które muszą być zrealizowane i my w tej chwili, no nie ukrywam, że my jako Wałbrzyszanki z panią poseł Mrzygłocką czuwamy nad tym najbardziej, ale każde wsparcie, które potrzebujemy, oczywiście ono jest deklarowane, ono wręcz jest okazywane, także my nad tym czuwamy, a pozostali posłowie są z nami i jeśli jest potrzebny czy ich głos, czy ich podpis pod deklaracją, czy pod wnioskiem, to oczywiście są i tak współpracujemy.
To już teraz tak na koniec. Jakie najbliższe plany, zamiary odnośnie Wałbrzycha? Co by Pani chciała przeforsować w najbliższym czasie?
To znaczy ten nawet najbliższy tydzień to jest kolejne spotkanie w sprawie Grodzkości i to już tam na miejscu. No i w sprawie drogi 35 kolejne spotkania umówione, czyli cały czas lobbowanie, cały czas proszenie, żeby ani na chwilę nie zapomnieli o tym, że te sprawy są dla nas najważniejsze. Jeśli chodzi o Wałbrzych, są te dwie na kolejny tydzień, bo my z tygodnia na tydzień kolejne zamiary, kolejne rzeczy są forsowane i to akurat kolejny tydzień zajmie nam te dwie sprawy najważniejsze.
Ale mówi Pani proszenie. Myśli Pani, że proszenie będzie wystarczającą formą, żeby przekonać?
To znaczy, ja wierzę, że tak. Jeśli od długiego czasu jest to już lobbowane i włącznie z wizytami prezydenta i posłów i kolejne będziemy przypominać o tym, że nam naprawdę na tym zależy, to wierzę w to, że to będzie skuteczne. Mocno w to wierzę i myślę, że inne środki, inne drogi nie będą nam potrzebne, żeby móc wyegzekwować wykonanie tych zadań, które są dla nas najważniejsze.
No dobrze, ja dziękuję za rozmowę i mam nadzieję, że kolejna nasza rozmowa będzie już na temat odzyskania grodzkości albo...
Dziękuję bardzo. Już będę że już będzie decyzja. Ja bardzo mocno w to wierzę, naprawdę i w tym kierunku wszyscy robimy wszystko, żeby tak się stało. Także wierzę, że następne nasze spotkanie już będzie z dobrymi informacjami, z dobrymi wiadomościami.
Dziękuję jeszcze raz.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.
Z Państwem się żegnam. Do zobaczenia.